Cześć, ja jestem Olek i na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dwa niemieckie, chciałem powiedzieć starter packi, dwa niemieckie, chyba najnowsze Just Kick It, bo nie wiem, czy wyszły już kolejny numer, ale ja mam tutaj ten z Dawidem Alabą, chociaż chyba można było sobie wybrać, jednak u mnie niestety nie było innych, były tylko dwa z Alabą, innych nie było. W każdym razie, jak wiecie, u mnie jest limitka Alaby i po dwie saszetki, więc odcinek raczej nie będzie trwał 20 minut. Więc już, żeby nie tracić czasu, możemy zaczynać. Czekajcie, bo Just Kick Itów to ja mało otwierałem i nie bardzo wiem, jak to się robi. Poczekajcie, zrobię małe cięcie i jakoś to otworzę, ok? Okej, dobra, to nie trwało długo, po prostu oderwałem to i jakoś tutaj rozrywałem, ale się to na szczęście dostałem. I teraz tak, ojoj, przyklejone. Chwila. Żeby karty nie uszkodzić. Delikatnie. Jest cała, jest, wszystko działa. O nie, klej został na karcie. Kto wymyślał, żeby karty przyklejać klejem? Ja sobie go odkleję oczywiście. Czy nawet to już to zrobiłem. Dobra, więc Alaba z Austrii, to już wiecie. O nie, saszetki też. I to trochę mocniej nawet. I taśmą, kurczę, no. Ja rozumiem, ale po co? A, po co? <laughs> O nie. Trochę jakby powiedzieć, obciąłem włosy De Jongowi. To chyba on. Więc można powiedzieć, że obciąłem włosy, ok? Nic, nic wielkiego, po prostu troszeczkę włosy mu zostały obcięte. No i oczywiście też można rozpoznać po tym, że to jest niemieckie, po tym, że saszetka jest niebieska. Teraz nie powiedziałem niebieska czy niemiecka? Chodziło mi o to, że można rozpoznać, że to jest niemieckie, po tym, że saszetka jest niebieska. Tak to chciałem powiedzieć.
Kot jest fioletowy. A ja w odcinku o nordyckich starter packach mówiłem, że kot jest żółty, bo przecież nie może być różowy. A jest fioletowy. O nie. Jak? Przynajmniej nie powiedziałem, że fioletowy. Dobra, nieważne, ale koty są fioletowe. Dobra. Nie z kart specjalnych mamy Szwajcarię, Second Skin, Ruben Dias, Defensive Rock z Portugalii. I zostały bazówki Szwajcaria, Włochy, Rosja, Francja, Belgia i Węgry. Dobra, druga saszetka. Tym razem może nie obetnę <laughs> włosów De Jongowi. Nie, to chyba De Jong jest, nie? Czekaj, moment, chwilę. Ja już troszeczkę komuś z trzech. Może tak delikatnie obciągnę. Ojej. Dobra, może tu będzie normalnie. Oj. Nikomu nie obciąłem włosów, ale fajnie. Ale fioletowy kot. W odcinku o starter packach nordyckich chyba nawet mówiłem, że różowe kody nie istnieją, a jest fioletowy. A to już dosyć blisko różowego, więc może jeszcze zostanę zaskoczony. Nie no, to zdecydowanie za ciemny na różowy, za fioletowy. Wijnaldum z Holandii. Karta Fans Favorite. Tak, dobra, czekajcie. Tutaj poprawię. Thiago, Key Player. I kogo my tu mamy? Z bazówek jest Austria, Niemcy, Chorwacja, Szwecja, Turcja i Macedonia Północna. Dobra, czekajcie, drugi Just Kick. Alabę sobie wezmę. Drugi Just Kick na razie odłożę, żeby zobaczyć, co jest w środku. To najnowsza kolekcja Panini Minecraft. Ja jej nie zbieram, bo mnie bardziej interesują takie właśnie karty z piłkarzami niż Minecraft. I tak w Minecrafta gram czasami.
I co my tutaj jest napisane? Oczywiście po niemiecku. Ja niemiecki mam od czwartej klasy. Aktualnie jestem w piątej, więc coś tam może bym przeczytał. Jednak nie wszystko bym zrozumiał. O, tutaj bardzo dobrze rozumiem. Cristiano Ronaldo. Oczywiście po polsku też znaczy Cristiano Ronaldo, po co innego. Rekord Spieler. Spieler to jest chyba gracz, z tego co wiem. A rekord, no nie wiem, to może rekordowi gracze? Coś takiego? Bo Spielen to jest grać. Aha, tutaj jakieś Bakugan, czy coś. Poulsen. A to Haaland. O nie, czemu to wypadło? A to jeszcze coś Ronaldo. Ale nie no, co jest w środku? Oj, oj, ojej. To wielkie. Co to jeszcze większe? No, o, poczekajcie chwilę. Na kadrze tego nie widać. Ale to jest tak wielkie, że mi się normalnie to na biurku nie mieści. Czekajcie, bo ja teraz muszę to złożyć, bo inaczej nie dam rady tego wziąć. Po prostu o wszystko bym zahaczał, tak jak teraz. Oj, oj, oj. Kurde, bo normalnie jak słoń w składzie porcelany teraz to było. Jest. No coś tu nie poszło, co ja? O, chwila. Coś tu źle złożyłem. Małe cięcie. Okej, dobra, udało się. Jak widzicie, już jest złożony. Tutaj odłożę. Muszę lepiej... Już się tym nie chcę bawić, bo znowu byłoby kłopot ze złożeniem. Tutaj dalej. O! O, i plakaty się tutaj zaczynają. Czekajcie, kto tu jest? Mbappé. Thorgan Hazard. Ojoj, <laughs> nie wiem, tutaj musiałbym... Tak. O. Nie, to jest trochę skomplikowane. Tutaj Zane. Tutaj Polska. O, coś o Holandii. O, a tutaj mówi Tausche, drei Lewy Sticker gegen einen no, poczekajcie chwilę.
Drei to jest 3. 3 naklejki lewego. Gegen. Ale jeden Neuer? Nie, może troszeczkę zbyt dosłownie to przetłumaczyłem, ale to zrozumiałem, że są 3 naklejki z lewym, ale jedna Neuera. Jakoś tak, ale nie jestem pewien. Ibra oczywiście, in der Kollektion des Jahres ich bin ich neugierig. Dobra, nie wiem, to jeszcze nie rozumiem tak dobrze. Ojoj. Hallo, Kikit, ich heiße. Cześć, Kikit. Ja jestem Leny i ja jestem fanem Stuttgart. Nie wiem, to jest ciężkie pismo do rozszyfrowania. Aber ich möchte mich aus ober. Dobra, dalej już nie rozumiem. Oj, oj, no to tego się na pewno nie odczyta. Nie, <laughs> to już raczej nie. O, tutaj mamy coś. Jeszcze jakaś reklama. Dobra, więc jeżeli chodzi tutaj, kurczę, mówiłem, że to nie będzie odcinek jakiś tam 15-minutowy, a już 10 minut minęło, kurczę, nieźle. To tutaj Just Kikity odkładam, znaczy Just Kikita w sumie. I pokażę wam, jak otworzyłem poprzedniego. Po pierwsze, czekajcie, ja to oderwałem. Tutaj się zrobiła gdzieś dziurka, o. Po prostu tak przejechałem, o, palcem. Nie wiem, czy dobrze to zrobiłem, może to się robi jakoś inaczej, ale ja to tak zrobiłem po prostu. Dobra, ostrożnie z kartą. No i klej na karcie oczywiście został. Na szczęście szybko się go zdrapuje. No i już go nie ma. <clears throat> Dwie limitki są takie same. No nie. I kogoś całkowicie wymazałem. Teraz już mi ciężko nawet powiedzieć, kto to. Oj, oj. Czy to znaczy, że trochę teraz jakby utnę Perisiciowi głowę? Oby nie. O nie. Patrzcie. Co się stało? O nie. <laughs> Ej, ale patrzcie, tak bardzo zdrapałem, że teraz można nawet zobaczyć, co tu jest.
Jakiś Petković. Tutaj widzę. Dobra. Ale otwieranie, bo czas naprawdę szybko leci, jak widzę. Że najdłużej zajmowało mi chyba prezentowanie, co jest w nowym Just Kicie. I mamy tutaj tak, znowu ten, już chciałem powiedzieć różowy. Nie, to jest fioletowy kot. O. Pereira z Portugalii. Karta Fans, Schmeichel, Goalstopper. Z Danii oczywiście. I bazówka. Mówiłem wam, że Petković. Ha. Chorwacja, Szkocja, Szwajcaria, Turcja, Holandia i Szkocja. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, to 8 kart. Kurczę, już myślałem, że było ich 9, nie ich to mało. I co tu mamy? Dobra. Ristowski. Macedonia Północna. O, to tu. Fansik. Ojej. Czekajcie, bo zajmie mi trochę przeczytanie tego nazwiska. Hinteregger Defensive Rock z Austrii. No. I z bazówek jest Finlandia, Belgia, Węgry, Francja, Belgia i ponownie Węgry. Więc jak widzicie, otworzyłem... Ojej, ojej, moment, chwilę, ojejku, karty mi się poprzyklejały. Chwila, tylko karty uratuję. Dobra, więc jak widzicie, no i Just Kick-It jeszcze zepsułem. No po prostu cudownie. Dobra, nieważne. Więc jak widzicie, otworzyłem dwa Just Kick-Ity. Jeden niestety uszkodziłem, co mogliście przed chwilą zobaczyć. Zobaczyliście, jakie karty wpadły, jaką miałem ja limitkę. Więc co do kolejnego odcinka, to wam nie będę zdradzał, ale powiem wam, że to jest coś naprawdę fajnego. Nie jest to polskie ani niemieckie. Też do tej samej kolekcji Euro Kick Off, ale jest koloru pomarańczowego. I tyle wam powiem. Możecie zgadywać, co to jest w komentarzach tam. O. Więc słuchajcie, na dzisiejszym odcinku to już chyba będzie wszystko. Do zobaczenia. Cześć.